Witam w kolejnej e-recepcie. Dzisiaj krótka relacja z siewu kukurydzy. Znajdujemy się na naszej głównej demofarmie zlokalizowanej w Niedźwiedziu, gdzie założyliśmy poletka doświadczalne kukurydzy. I tutaj zasialiśmy 7 naszych czołowych odmian, które znajdziemy w naszej ofercie, a także 3 odmiany testowe, aby sprawdzić i porównać je do naszych czołowych odmian, aby w przyszłości, wprowadzając je do sprzedaży, mieć stuprocentową pewność, że wydadzą one satysfakcjonujący plon. Analogicznie do Niedźwiedzia założyliśmy również 10 demofarm w całym kraju, aby na bieżąco sprawdzać, a także prezentować nasze czołowe odmiany. I tam zasialiśmy następujące odmiany: Abelardo, Velas, Henley, Morok, Amello, Galactus i Armile. Jednak o odmianach dzisiaj nie rozmawiajmy. Jesienią, podczas gdy rośliny przejdą cały okres wegetacyjny i wykształcą kolby, wtedy nagramy filmy, gdzie będziemy przedstawiać każdą odmianę z osobna. Dzisiaj jedynie mogę powiedzieć, że większość z tych odmian to odmiany, które charakteryzują się typem ziarna flint i FAO zawiera się w przedziale od 230 do 250. Teraz słowem wstępu, jak wiemy, jest to powtarzane wielokrotnie, wiosna nas nie rozpieszcza. Natomiast kukurydza jest bardzo wymagającą rośliną pod względem agrotechniki, siewu, a także warunków meteorologicznych. Kukurydza jako jedna z nielicznych gatunków siana jest punktowo. Podczas siewu należy zwrócić uwagę nie tylko na termin siewu, ale także na wilgotność gleby oraz jej temperaturę. Tutaj bezpośrednio na wilgotność gleby nie mamy wpływu, ponieważ jest to uzależnione od opadów. Jedynie możemy stosować uprawki, które nie przesuszają nam gleby. Natomiast na temperaturę mamy już większy wpływ. Z tego względu, że wiosną temperatura każdego dnia rośnie. Z tego względu możemy wyczekać odpowiedniej temperatury i zasiać w momencie, kiedy ta temperatura gleby wzrasta nam powyżej 8 stopni Celsjusza. Dlaczego ta temperatura jest tak ważna? Z tego względu, żeby zainicjować kiełkowanie ziarna kukurydzy, suma temperatur efektywnych musi wynosić 80 stopni Celsjusza. Co to oznacza? Im cieplejsza gleba, tym bardziej wyrównane i szybsze wschody, a przecież na tym nam zależy. Minimalna temperatura gleby uzależniona jest od ziarna, które siejemy, czyli czy to jest ziarno typu flint, tutaj minimalna temperatura to 6 stopni Celsjusza, natomiast w przypadku ziarna typu dent to minimalna temperatura to 10 stopni Celsjusza.
Oczywiście należy tu zwrócić uwagę, że mówimy o minimalnych temperaturach gleby, które są średnią dobową temperatur, a nie temperaturą zmierzoną o godzinie 15 po całodniowym nasłonecznieniu. Kolejną bardzo ważną kwestią podczas siewu jest również termin. W zależności od regionu Polski, w którym się znajdujemy, te terminy są różne. Dla przykładu w województwie kujawsko-pomorskim optymalny termin siewu kukurydzy mieści się od 20 do 25 kwietnia. Z tego, co powiedziałem, możemy wywnioskować, że kukurydza jest rośliną ciepłolubną. Z tego względu, planując siew, musimy zwrócić uwagę na prognozy długoterminowe. Czy ta temperatura będzie wzrastała, czy ma raczej tendencje spadkowe. Jeżeli są tendencje wzrostowe, to szybciej osiągniemy sumę temperatur efektywnych w granicach 80 stopni Celsjusza i będziemy mieli wyrównane wschody. Mówiąc, że kukurydza jest ciepłolubną, należy tutaj wspomnieć również o przymrozkach. W momencie, kiedy mamy do czynienia z przymrozkiem nawet minus 2 stopnie Celsjusza, to części nadziemne zostaną całkowicie uszkodzone. Jednak nie należy tutaj panikować, z tego względu, że do fazy 5-6 liści stożek wzrostu kukurydzy znajduje się jeszcze pod ziemią. I w momencie, kiedy temperatura spadnie do minus 2 stopni Celsjusza i zostanie uszkodzona część nadziemna, natomiast stożek wzrostu, który znajduje się pod ziemią, nie zostanie uszkodzony, to wtedy ta roślina się nam doskonale zregeneruje. Jednak kiedy te przymrozki przyjdą w fazie 8 liścia i stożek wzrostu już jest ponad ziemią, wtedy niestety musimy się liczyć z całkowitym uszkodzeniem rośliny. Z tych powodów, które wymieniłem wcześniej, na demofarmie w Niedźwiedziu siew nastąpił 24 kwietnia. Spodziewałem się bardzo złych warunków wilgotnościowych gleby, ponieważ w Niedźwiedziu była całkowicie bezśnieżna zima, a ostatni opad miał miejsce 10 marca i spadło zaledwie 5 litrów wody na metr kwadratowy. Jednak tutaj było miłe zaskoczenie z tego względu, że na około 5-6 cm znajdowała się wilgoć w glebie. Z tego względu głębokość siewu ustaliłem na 6 cm i obsada roślin, która została przyjęta we wszystkich odmianach, to 85 tysięcy nasion na hektar. Temperatura gleby już o poranku gleba miała około 8 stopni Celsjusza, natomiast wraz ze wzrostem temperatury w dzień rosła również temperatura gleby. I tak o godzinie 12 mieliśmy już 11 stopni Celsjusza. Współrzędnie z siewem wysialiśmy oczywiście nawóz, jakim jest Polidap, czyli fosforan amonu. 18% azotu, 46% fosforu i dodatkowo 5% siarki. Został on wysiany w dawce 160 kg na hektar.
Przed siewem nastąpił oczywiście zespół uprawek, a także nawożenie. W tym roku podjęliśmy decyzję, że cały azot podamy przed siewem. Z tego względu zastosowaliśmy oczywiście mocznik w dawce 320 kg na hektar, co w czystym składniku daje nam 150 kg azotu na hektar. Taka decyzja została podjęta ze względu na suszę, z którą mamy do czynienia. Na bieżąco będziemy oczywiście monitorować plantacje, a efekty zastosowanych technologii możecie Państwo obserwować na stronie demo-farma.pl, która ma swoją nową odsłonę. Zapraszamy. Natomiast w kolejnych e-receptach porozmawiamy o jakże trudnym zwalczaniu chwastów w kukurydzy w tym roku, a także o zabiegu T2 w zbożach. Bądźcie Państwo z nami. Do zobaczenia.